Witam, witam, siemaneczko, z tej strony Maxim, a to jest TerraTech, już drugi sezon, oczywiście. W końcu się doczekaliście i będziemy zaraz kontynuowali rozgrywkę, ale najpierw intro, let's go! No dobra, kontynuujemy rozgrywkę, <laughs> jak obiecałem przed sekundą. No to co? Zaczynamy. Pokażę wam coś, co znalazłem. To było przed tym, jak zbudowałem bazę. Albo zbuduję bazę, bo wiecie, no. Zaraz wam wytłumaczę wszystko, poczekajcie. O, dobra, jesteśmy. Otóż tak wygląda teraz TerraTech, przynajmniej u mnie. Kurde, 40 klatek na sekundę nagrywam i się mi nie tnie. No to już wcześniej powiedziałem w specjalu, że zaczęli wspierać moją kartę graficzną, dzięki czemu właśnie gra mi nie tnie. I patrzcie, widzicie już, to zauważyliście przed chwilą. Mamy samolot. Tak, samolot. <laughs> Nawet nie wiecie, jak się ucieszyłem, jak to znalazłem. Na początku gry, jak wykonywałem te misje, wszystkie pierwsze, te co już kilka razy widzieliście, patrzę, a to jakiś samolot, kurde, stoi. Myślę, że to wróg, no nie? Zacząłem do niego strzelać, patrzę, jakiś szary, nie? No a tutaj podjeżdżam bliżej, a tu taki zajebisty pojazd, nie? Aby go przejąć, jak ktoś by nie wiedział, wystarczy oderwać sobie kabinę i przyczepić do niego. I wtedy jest nasz, te części wszystkie są wtedy nasze. Problem jest jeden. Nie ma zbiorników paliwa, przez co, jakby to powiedzieć, nie możemy lecieć za długo. Pokażę wam. Najwyżej się rozwalę, te części już mamy w tym chyba do kupienia. Widzicie? Dalej nie dolecimy, bo cóż, nie mamy benzyny. <laughs> Jakbyśmy mieli właśnie więcej, gdzieś podczepili te zbiorniki z paliwem, wtedy byśmy mogli gdzieś pojechać dalej. Polecieć znaczy. Takie coś zbuduję już wkrótce. To bo skupię się głównie na takich zarąbistych pojazdach. A ten nasz, co tutaj właśnie jestem podłączony do niego, to jest po prostu nasz pojazd, taki, którym jeździmy zwykle. No i co? Mówiłem wam, że zbuduję bazę, nie? Przez trochę się zagalopowałem. I poszukamy teraz bazy. No czemu nie? Misje naprawili, wszystkie te ważniejsze, jakby co powiedzieć, ważniejsze segmenty gry zostały naprawione i zrównoważone. Musimy wbić teraz drugi grade, dzięki czemu pokażę nam misję, która właśnie pozwoli nam chyba znaleźć tą główną bazę, gdzie możemy kupować części. W takim razie znajdźmy wroga, jakiegoś słabego, którego możemy pokonać. Mamy 4 <laughs> działka, tam coś jest, widzimy go na radarze, który zdobyłem przed chwilą. O, to jest taki ten szybki, no nie? Z nim będzie trudno walczyć, ale cóż, spróbujmy go rozrąbać. O, ma też to działko.
Dobra. My się szybko leczymy, mamy baterię, ale nam zaraz może nie starczyć, nie? On ma bardzo słabą kabinę. Zauważyliście, że jak walczę teraz, to nie mam żadnych lagów. <laughs> Kurde, i fajnie się w ogóle gra. To jest co innego, jak grałem wtedy, nie? Tamten jest taki sam. Kurde, on jest tak szybki. Trudno go w ogóle złapać. O, noż cholera, ja się obracam do niego, on się obraca, żebym... Dobra, teraz go mamy. A nie, jednak nie. No, strzelaj. Cholera. Frajer głupi. No. Ale już sobie te... O, dołączmy, żeby to było w naszej bazie. <laughs> Jasna cholera! Nigdy nie walczcie z takimi frajerami głupimi, dobra? Obiecajcie mi to. To jest chora walka. Bez sensu. On sobie będzie jeździł w koło, kurde debil, i nic wam nie będzie robił. O, i nam jeszcze wysiadły te. No i jeszcze drugi się dołączył. Zajebiście. Wypierdzielam stąd, kuźwa, nie będę walczył z debilami. Won. Myślałem, że sobie powalczę tutaj, a oni się walczą nawzajem. Aha, zajebiście. Wypieprzacie. Ja pierdolę. Znajdę jakiegoś wolnego, słabego. Bo nie mam siły, nie mam siły. Naładujmy baterię. To dobry pomysł, zaraz będzie noc, to nam się przyda na pewno. Przydałaby się nam jakaś ochronka na naszą główną bazę. A to jak zniszczymy kogoś, to dołączymy tu do segment. I musimy wbić ten drugi grade. I to pozwoli nam najprawdopodobniej... Nie ma już słońca. Zarąbiście. Zarąbiście. Nie ma jeszcze słońca. O. <laughs> Mamy światełko tylne przynajmniej. Nie mamy nic. Oprócz zaznaczonego samolotu na mapie. Ten kurde co robi? Przecież on nie jest od tego biomu. Pff, frajer. Naprawdę, noc się robi ciemna. Wow, bez światła teraz byśmy nic nie zobaczyli. <laughs> Naprawdę dali ciemną noc. O ja pierdyle. Przynajmniej widzimy kabinę. O, w drzewo mogliśmy walnąć. Nawet dwa tu są. Co tu się dzieje? No, chyba nie jest jakiś potężny ten tutaj. No. Do zniszczenia. Pięknie. Ten też. Oni jak się spotkają, to tworzą razem bazę. Ej, o. O, coś tam jest. Nasza misja. Trading Station. O tym mówiłem właśnie. Znajdźmy Trading Station. Jak wbijemy drugi grade, pamiętajcie, nie poddawajcie się, że nic wam się nie wyświetla, jakbyście grali. Po prostu znajdźcie wrogów i z nimi walczcie. Co to za część? Nie widzę, kurde. Koło. Aha, okej. Potrzebowałbym nie radaru. Co to mamy?
Działko, kolejne działko. Nie mamy gdzie tego podczepiać, nawet nie widzę, gdzie ja bym tu... Chociaż tutaj. Nie, też nie. Dobra, nieważne. Kurde, że ciemno się zrobiło. Byśmy musieli znaleźć to trading station. Kurde, jeszcze nie wiem, przez co haczę. <laughs> Wjechaliśmy na coś. A może... O, czekajcie, mam pomysł. To podczepię z przodu. Będziemy lepiej... O! Będziemy mieli większy pogląd. Nie sądziłem, że teraz w tej grze noc jest taka ciemna. Cholera. No czekajcie, mam pomysł. No, dobra. Luminit nie świeci, szkoda. Bardzo szkoda. Jakby ten Luminit świecił na aucie, to by było super. By było idealnie. Byśmy mieli darmowe źródło światła, przynajmniej mamy radar, nie wiemy... Przynajmniej wiemy, na co trafimy. O, chodźmy na Trading Station. Tam podjedziemy. I skończymy ten taki pierwszy odcinek z drugiej serii TerraTech. Jak zauważyliście, też pewnie zmieniłem trochę... Zmieniłem obrazek, który jest główny, jak się wyświetla na YouTubie, ten wiecie, te, jak to się nazywa, template, albo nie wiem. No, że jak wpisujecie na moim kanale jest pierwszy taki obrazek, to właśnie z tego. Taki samolocik, bo będzie to też fajnie, bo o samolociku, czy tam jest jakiś ten? Strażnik, oby był słaby. Pokonajmy strażnika! Wygląda groźnie, naprawdę wygląda groźnie. Jest groźny, ale przynajmniej możemy go strzelać z daleka i nie ucieka nam jak frajer. Czekajcie. Czy rozwalił nas. Rąbany bestia. Nie, rozwalił nas. Cholera. Jeszcze kurde ciemno, nie widzę nic. No nie. Już byliśmy blisko rozwalenia go. Ale wiecie, <laughs> zniszczył nas. W sumie możemy... Czy możemy kupić teka? Bloki możemy kupić. Już. Kurde. Pamiętajcie. Jedno. Musicie go rozwalić szybko. Żeby i być bardzo mocni w tym, co robicie. O, dobra. Chciałem się upewnić, czy mamy te części. Mamy śmigło. Ale nie mamy reszty. Dobrze, że samolot na mapie zaznaczyłem. Techy. Nie możemy tego kupić jak na razie. Nie mamy odkrytych części. Super. Strażnika rozwalmy. No kurde, musimy go jakoś rozwalić. Robi się jasno, bardzo dobrze. Weźmiemy wszystkie części, które nam zabrał. Wywalmy te gówna jakieś takie. O, tam jest... Jakby odjechał stamtąd. Aj. Pokonajmy go. I...
Takim małym czymś go nie pokonamy za szybko. Ale noc naprawdę jest ciemna. Teraz warto oświetlać w ogóle. Wszystko. Wiecie, ucieknijmy przed nim. Wow. On nas goni. Kurde, łap to. <laughs> Nie złapałem. On nas dogoni. Troll. Wow. Tak to się robi, kurde. Uciekajmy. Może, o wiem, pokaram go. No mam na myśli, że zdobędę laser. Obrócę go. <laughs> I tak będę go karał. Powoli. On mnie pewnie. <laughs> O. Przydałoby się jeszcze jedna część. Pomyślmy, gdzie tutaj... Okej. To jest zabawa w ganianego. Przydałoby się go jakoś spowolnić lub z... Inwazja! W sumie? W sumie nieźle, jakby tutaj gościu nam jakiś wpadł i go rozwalił. No dobra, poczekajmy, my spokojnie uciekniemy. No. Jeszcze to działko zamontujmy na wyżynie. O! <laughs> Ile sekund jedna? O! No i teraz. <laughs> Sprowokujmy go do ataku. Tanker jakiś, kurde. <laughs> Czy... O, walczą ze sobą. O to mi chodziło. Walczcie ze sobą, świnki. Ja se spokojnie ucieknę. No nie, znów mi rozwalili. Co? A myślałem, że koniec gry. Niech się atakują, niech się atakują. <laughs> Dobrze, dobrze. Czy on wygrał? Ten drugi? <laughs> Drugi znaczy. Ten pierwszy, co my go atakowaliśmy? Chyba tak. The Fate Troll, to jest troll cholerny. Głupio mi tak jeździć w kółko. To odcinek się przedłuży. Kurde, zobaczcie, czy nam się uda w ogóle go pokonać. Wjedziemy w niego z tym. Inaczej to zrobimy. Wjedziemy z niego z Szukam części z wiertła i go rozpieprzymy. Już poszedł? Uff, odpuścił nam, ale on jest poraniony. Zbudujmy się tutaj, obyśmy mieli dużo części. Nie mamy, zniszczył nam solar, super. Szybko, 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 szybko. O nie, o nie, o nie, nie, on jedzie tu. Musimy go omijać szerokim łukiem. Przydałoby się nam jakieś działko, nie chcę baterii. Gdzieś tu powinno leżeć jakieś. No i leży. Git, gites, gites, gites. Bańka, bańka, jakaś bateria zapełniona, nie mamy niestety o drill. Coś jeszcze. Oj, dobra. Raz kozie śmierć. Jesteśmy ciotami. Dobra, odczepiliśmy mu coś. No nie. Giń, szmatławcu. Zablokował się, super, o to mi chodziło. No, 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 jest! <laughs> Wykonaliśmy to w końcu. W końcu wykonaliśmy to. Ale to trochę trwało, nie? Nawet nie wiem ile. Kurde. Super, pokonaliśmy gościa. Zarąbiście. Oby nam teraz inwazja nie z tego. Co mam zrobić? Tractor pad. Purchase tractor pad. Gdzie jest tractor pad? Wo, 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 wo. Ale dużo tego. Moduł podstawowy, tractor pad, tractor pad. Co to jest tractor pad? Kraven, Trimble, half block, nie bańka reparacyjna, generator, cap armor. Wow! Co to jest tractor pad? Ej, czemu nie mogę tego kupić? Za mało kasa? Niedostępny, niedostępny. Dziwne. Jeszcze raz. Geokod, nie. Specjalne. <laughs> O, co to jest? Co mogę zamówić? O, o, mogę, to. Tragarz, traktorpad, to chyba to. To była nasza misja. O, jest. No super. I co teraz? Deliver resource chunks to trading state. Deliver. Mam zamówić cokolwiek, tak? Czy wysłać? Nie. <laughs> Przydałoby się na pewno mi więcej części. Chociaż tu coś jest, nie?
Deliver. Resort. A, mam tutaj sprowadzić jakieś resurce, czyli jakieś materiały. Dobra. Cóż. Chyba zrobimy to w następnym odcinku. Albo wiecie co? Zrobimy to teraz. A w następnym odcinku już będzie większa baza, bo nie będę was tym nudził, budową bazy i takimi gównami. Pokażę wam tylko, że tu surowce możemy zbierać i co mamy zrobić w tych pierwszych misjach. Już trochę przesadziłem pewnie z czasem, ale wybaczcie. Pierwszy odcinek z drugiej serii musi być długi. Troszkę dłuższy. Myślałem, że będzie tylko krótszy. O, dobra. I co teraz? O, to wysyła. Pięknie. No i co? No. I co dalej? Więcej. Aha. Muszę do tego czasu zbierać te surowce, dopóki nie będę miał pewnie coś nowego do kupienia. Rockets or trees. Rocks and trees. Spoko. Trees mamy. Rocky jeszcze. Ale dobra. Harvest and delivery. Super, ekstra. Było fajnie. I chyba nie zrobię tak, że następny odcinek będzie już cała baza. Po prostu. Dla mnie jak to robię. Potem, jak w odpowiednim momencie powiem, że nie będzie już następnego odcinka po tym, tylko po tym. Po tym jak będę miał taki chujowy pojazd, tylko będę już miał całą bazę, o. I to na tym będzie polegać cały sezon drugi. <laughs> Nie bójcie się, będzie dużo atrakcji. Mam nadzieję, że wam się sezon spodoba i cała gra pięknie mi chodzi. Jestem zadowolony. Dzięki wielkie, że mnie oglądacie i wspieracie. Komentujcie, czy wam się podoba, czy mam krótsze odcinki <laughs> próbować nagrywać, bo trochę dłuższe też, kurde, się po jakimś czasie nuży, jak się ogląda. No i tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, zapraszajcie kolegów, przyjaciół do oglądania Maxima. Bardzo mi to pomaga. No i na razie do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się!